A więc siema, tutaj Waterfall, mam dla was krótką informację. Założyłem sobie własny serwer w Minecrafcie, więc bardzo was proszę, żebyście na niego włazili. To jest tak. Ja oczywiście gram na kodach, a wam nie pozwoliłem. Normalnie gracie, jakby zobaczyć taką wielką wieżę z dyni, a taka pojedyncza, ale z dyni klocków. Idźcie tam i tam będzie dom mój i koło mojego domu będą dynie i będzie tabliczka z napisem idźcie za dyniami. I tam pójdziecie, tam będzie magazyn, tam będą wszystkie potrzebne wam rzeczy na początek. Oczywiście z diamentów, z drewna nie będzie, z diamentów i ze złota. IP będzie podane w opisie i wyznaczam godziny, w których będziecie mogli grać. Bo jak mnie nie będzie, to serwer będzie wyłączony. A więc do zobaczyska, cześć.